Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale. Długo się nie widzieliśmy z tego względu, że ja miałam takie małe projekty w domu. My z mężem jesteśmy wysłani do domu przez ten korona czas. Nie mamy pracy w tej chwili. Siedzimy w domu i sobie te rzeczy, które odkładamy z dnia na dzień, że trzeba zrobić, trzeba zrobić, nie ma czasu, po prostu wykonywaliśmy w ten wolny czas i porobiliśmy dużo rzeczy. Mój mąż posprzątał garaż. Co prawda już tam świni, bo inne rzeczy wykonuje i już rzeczy nie kładzie na swoje miejsce, już się taka kupka już się składa, no ale jest dużo lepiej niż było. 10 maja jest dzień Matki w Danii obchodzony, dlatego myślałam sobie, że zrobię wideo, jak spędzamy ten dzień, ale powiem Wam szczerze, że nie zrobiłam. Ale powiem Wam szczerze, że zrezygnowałam z tego, bo nie było za dużo co do roboty, znaczy do roboty, do filmowania. Zamówiliśmy jedzenie z restauracji na obiad i powiem Wam szczerze, że zrobiłam taki mały plan, że pojedziemy u nas w mieście nad fiord i tam są takie małe domki, gdzie chciałam się tam między tymi domkami przejść, bo to jest takie trochę... Może kiedyś Wam to pokażę. Każdy robi na swój styl. Ktoś tam lubi na przykład niebieski kolor, to na domek sobie, a to są takie domki nie chyba cały rok, żeby można było w nich mieszkać, a może? Nie wiem nawet. Ale ja Wam to pokażę. To są takie małe domki, podobne do takich kampingowych domków, małe takie letniskowe jakby domki. I jedna osoba lubi niebieski kolor, to ma dużo poprzyczepianych normalnie małych takich rzeczy, które są niebieskie, które może znaczą dla tej osoby coś, czy tam może, nie wiem, ktoś sobie przywiózł, no w Grecji przeważnie to jest, dużo jest niebieskich rzeczy, to może z takiej właśnie wycieczki sobie przywieźli czy coś i zawieszają to na jakieś tam gwoździe, wisi to na domie, czy jest dom ozdobiony tym, czy na przykład tam ogródeczek taki mały, taka altanka mała mini jest naokoło tego domku i wszystko jest tak właśnie w niebieskim kolorze, trochę to tak kiczowato <laughs> wygląda, no ale to jest właśnie jedno miejsce, takie inne niż wszystkie. <clears throat> I właśnie tam chciałam iść, ale tak wiało, a tam nad fiordem jest taki malutki pomost i tam staliśmy, to takie fale dosyć duże były, było nieprzyjemnie stać, było bardzo zimno, a ja nawet nie miałam kurtki zimowej z sobą, no bo maj, po co mieć kurtkę zimową, no nie?
Także miałam taką letnią, wiosenną w sumie kurteczkę ubraną i było mi zimno i moi chłopcy mieli zimowe kurtki i chcieli strasznie do domu, to mi też tak sobie myślę, nie będę ich ciągnęła, tylko dlatego, że to jest Dzień Matki, że to jest moje w sumie takie trochę marzenie, no tak sobie zaplanowałam po prostu, tak ma być w tym roku, bo ze względu na ten koronawirus to nigdzie tak też się wszystko pozamykane, tak w sumie te takie atrakcyjne parki, atrakcyjne parki, jak to się nazywa? No takie coś jak Tivoli, wiecie. Park Atracciones, to znam jeszcze z hiszpańskiego, ale to jak to się nazywa? No takie parki atrakcji chyba to się nazywa, no nie? No tak, chyba tak. No, więc taka trochę nie, że zawiedziona, ale tak, och, nie ma nawet co robić, no to wracamy do domu, nie? No ale tam był właśnie ten pomost nad tym fiordem i te fale tak biły i chłopcy tam stali, bo chcieli patrzeć, bo oni mówią, przecież tam ktoś pływa. Rzeczywiście tam ktoś pływał, bo to były nie zawody, a jak to się teraz nazywa, ten co pilnuje nad morzem, ratownik. Był ratownicy, znaczy ratownicy, oni jeszcze nie byli ratownikami, oni mieli kurs. Jeżeli zdają ten kurs, no to ratownikami zostaną, także to był taki ich egzamin i oni w tej wodzie tam się pluskali. <laughs> Szkoda mi chłopaków było, no ale ja, co zrobić? No, także wróciliśmy do domu i moja siostra dzwoni, że czy jesteśmy w domu i czy chcemy się spotkać. No oczywiście, że się chcemy spotkać. Oczywiście na odległość, ale byli u nas i przy stole siedzieliśmy. No, odległość, no odległość była, nie? Taka mało jaka, bo to już coraz więcej można się w Danii spotykać. Oczywiście musimy zachować ostrożność i wszystko, ale no już coraz więcej ludzi się spotyka, już mamy odległość do metra zmniejszoną, także po tym metrze to mieliśmy, także miło było, spędziliśmy mój dzień, czyli Dzień Matki. Bardzo miło. Moja siostra ma chłopczyka, synka w wieku, będzie miał teraz w czerwcu 9 lat, chciałam mówić 3 latka, także jest bardzo śmieszny, pociesznie mówi, kochaniutki. I moi chłopaki przepadają za nim, także trzy kuzyni się bawili fajnie. Co jeszcze? No i się okazuje, że we wtorek, wczoraj ze szkoły dostaliśmy powiadomienie, że w mojego syna w czwartej klasie jest jeden przypadek zachorowania na COVID-19.
Także oczywiście byliśmy od razu wczoraj robić test, czy jesteśmy zarażeni, czy nie. Odpowiedź dostaniemy jutro. I powiem Wam szczerze, że tak już Dania coraz więcej otwiera. Mamy zachować nadal ten metr, ale też chodzi o to, żebyśmy się zarażali, dlatego że w szpitalach nie mają co robić. Jest coraz, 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 coraz mniej zarażonych, prawie nikt, bo każdy bardzo uważa i teraz są restauracje otwarte, oczywiście dyskoteki, takie rzeczy nie, sport też jest już otwarty, chyba jeszcze pływanie nie, ale już piłka nożna. Oczywiście nie jest do tego stopnia, że na przykład jak jest piłka nożna, że można iść jako kibic, kibicować, czyli oni będą grali sami, bez kibiców, a tak jak moi chłopcy mają treningi takie tam zawodowe, jak to się mówi, prywatnie na futbol chodzą, także to się odbywa, ale to też musi być nie za blisko siebie i to pomału otwierają wszystko, ale nadal jest uważać na siebie. No, a ten przypadek, co się stał w mojego syna klasie, no to jest taki troszeczkę głupi, bo rodzina nie wiedziała, że została zarażona i chłopiec chodził jeszcze przez tydzień czasu do szkoły, troszeczkę więcej, zanim dostał symptomy i symptomy były takie, że on tylko w sumie przez jeden dzień ze swoją siostrzyczką czuli się tak, wiecie, jakby na grypę, że niby go ciałko bolało, główka trochę, brzuszek i gorączkę mieli bardzo, bardzo taką słabą, także i minęło im to. A ich mama dochodzi do siebie, a to się stało w piątek, że byli chorzy. Także w piątek byli chorzy, no, ta dziewczynka i chłopiec. I mama też w piątek, a mama dochodzi do siebie pomału, także jeszcze jest chora. Także no, przez ten czas był w sumie w szkole, no nie? Także on jest najlepszym kolegą mojego syna, także oni no, byli blisko siebie, także nie ma co się oszukiwać. Dlatego cała klasa już jest w sumie testowana, rodzice, rodzeństwo i no i czekamy na odpowiedź jutro, także to jest tyle z tych takich dziwnych <laughs> wiadomości, ani to dobre, ani złe, bo jeszcze nie mam odpowiedzi. Jestem normalnie człowiekiem, że się bardzo denerwuję, o co będzie, co będzie, a tak jak takie przykłady mam, jak mój mąż był operowany już kilka razy, 2, 3, to ja dostaję taki, nie wiem, jak to powiedzieć, Jestem szybka, jestem taka trochę panikara, ale jak wiem, że coś się stało, to ja dostaję taki spokój wewnętrzny. Jestem bardzo mocno zorganizowana, jestem bardzo mocno, jak to jeszcze nazwać, no zorganizowana i taka spokojna i taka pozytywnie nastawiona i tym razem mam tak samo. Z początku było tak, Boże, jeżeli byśmy byli zarażeni, że do sklepu jak się pójdzie kupywać zakupy, no ale oczywiście można też online zamawiać, także wpadłam na to za chwilę, skoro się zawsze... <laughs> Ja lubię strasznie, nie lubię online zamawiać, lubię zawsze dotykać produkt, czy to jest ciuch, czy to jest buty, czy obojętnie co, lubię dotykać, przemacać, zobaczyć jaki materiał, jak to leży, jak to wygodne jest, jak to zanim kupię, także nie należę do tych osób, że kupują ciuchy i znowu oddają i to takie tam zwracanie, to ja wolę sobie właśnie w ten dotyk. I tak samo mam z produktami, z tym spożywczymi, dlatego że no zamówię jabłka, to zamówię jabłka. Nieraz te same jabłka, które są na przykład po przecenie i jest połowa ceny. To jest też takie, ja się czuję, że robię też to dobrze dla klimatu, że kupuję te rzeczy przecenione, bo wtedy jakby oni będą może mniej produkowali cały czas nowych, skoro te stare też schodzą, co w ogóle nie są stare, tylko po prostu przypuśćmy dostawa jest co czwartek czy coś takiego, także wtorek, środa to już wszystko wywalają i pakują do woreczków na przykład z przeceną i ładują nowe, świeże. Mimo że to są nadal świeże i można je jeść, także wiecie co? Lubię banany kupić. U nas są banany, można kupić z 10-12 bananów za cenę 5. Także ja je sobie ze skórki rozbieram je i wkładam do woreczka i mrożę. I wtedy po prostu wyciągam całego banana i on wtedy jest taki skapciały. Ale ja uważam, ja używam do smoothie, koktajle różne takie, jakieś warzywka, nie warzywka, a owoce zamrożone, też w to wrzucę, mlekiem zaleję, czy tam sokiem, zależy co chcę. I powiem Wam, że te banany takie dojrzałe są najlepsze, bo mają, no wiecie o tym, każdy o tym wie, że mają najwięcej witamin, a trzymają się w lodówce bardzo fajnie. Tylko pierwszy raz zrobiłam błąd, nie w lodówce, a w zamrażarce. Pierwszy raz zrobiłam błąd, bo się dowiedziałam, że o, banany się mrozi, no to wzięłam, kupiłam banany w skórce i zamroziłam. Wtedy nie mogłam ich ani otworzyć, ani, bo one szybko jak się roztopią, to są takie skapciałe, także no mój błąd. Także wiem, że trzeba ze skórki je rozebrać, jak to się mówi? Odpiąć? Nie. Banany. Ściągnąć skórkę z nich się mówi. I ten.
U nas jest tak, zimno, bo jakieś powietrze polarne się spotkało z ciepłym, także Dania jest malutka, ale w jednym regionie jest 22 stopnie, a w drugim regionie jest 8. Plus wieje. Ktoś na szybie napisał, że miał mróz i napisał, że 13 maj 2020 rok. Szron, grubo, mrozu. Nie szron, mrozu. Także na szybie od samochodu napisał ten ktoś, także widzicie, także Dania jest malutka, ale w jednym regionie jest ciepło, w drugim zimno. Wiem, że w Polsce też tak jest, no ale Polska jest dużo, dużo większym krajem, także to jest, mamy też góry w Polsce i tu, a tu my nic nie mamy, mamy płasko, tylko co jest woda. Także to są dziwne takie, jeszcze gdzie niegdzie jest fajna pogoda, gdzie niegdzie taka ciulówka, także. Co jeszcze? Dałam mój samochód do sprawdzenia, bo u nas się daje, nie wiem jak to się po polsku nazywa, co 2 lata się daje do sprawdzenia, czy wszystko jest dobrze. Także mój samochód przeszedł ten serwis, także się bardzo cieszę, bo miał zmieniane kiedyś tam w którymś miesiącu, teraz niedawno, z 2-3 miesiące temu, jakieś tam klocki czy coś, jakieś tam tarcze w kołach, coś takiego. Także to było pozmieniane i sobie myślę, żeby tylko przeszedł. No i przeszedł ten serwis, także bardzo się cieszę. A sobie siedzę w samochodzie. <laughs> No bo przed czasem przyjechałam, byłam umówiona na 5 minut po 8, a byłam chyba za 3 minuty 8. I tak siedzę w samochodzie, no bo nie wchodzi się tam do tych tam warsztatów, do tych poczekalni tam, bo tam zawsze ktoś jest, także tam pisało, że jedna osoba tylko ma być, sobie myślę, jest ładna pogoda, słońce świeciło z rana, to poczekam na dworzu. Później słońce zaszło, to trochę zimno było, ale cały ten serwis trwał tylko 20 minut. No siedzę w tym samochodzie do ostatniej sekundy, sobie myślę, bo nie oddam samochodu szybciej i nie będę stała koło samochodu, tylko bo będę marzła, nie? Przyszedł mechanik sam po mnie, zastukał w okienko, mówi, że to już, <laughs> że to już. <laughs> Się zagapiłam na telefon, <laughs> czas minął. Także przejechał się nim i posprawdzał wszystko i mówi, że jest bez błędów, także przeszedł serwis. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, bo mojego męża reparowaliśmy samochód i zużyliśmy bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy, bo to jest starszy samochód, znaczy starszy, on ma chyba 8 lat teraz, ale bardzo, bardzo, bardzo dużo mój mąż jeździ nim, nieraz 300 kilometrów codziennie, 300 kilometrów codziennie, ja dobrze mówię. Nie zawsze, ale bardzo dużo, bardzo często się to zdarza. W wakacje to w sumie przez całe wakacje, przez całe lato w sumie tak jeździ, a w zimę no to 100 z kawałkiem to normalne, że jeździ. Także samochód jest szybko taki jakby zużyty, no i trzeba dużo rzeczy zmieniać, a kiedyś Zaniedbaliśmy trochę i to tak się naskładało tego wszystkiego, także to była reparacja bardzo taka niemiła, że Wam powiem, tego samochodu. Bynajmniej rachunek był niemiły, no ale to już przeszło. No i teraz co jeszcze? Posadziłam moje warzywka w ogródku. Także chcę Wam pokazać, jak to będzie wyglądało. Więc tak, już mówię. To jest moja juka, która była wielgachna. I tu, jak widzicie, poobrywałam listki bardzo dużo, dlatego że listki miały takie plamy, o takie jak ta, i żółkły, i wychodziły normalnie jak lekko, jak je obrywałam, to wychodziły. Dlatego wyczytałam, że to jest jakaś choroba i tu się toż to dzieje. Co wy na to, mam powyrywać te listki, bo ktoś napisał, że się już nie uratuje. Czy mam wszystko, czy co ja mam zrobić? Bardzo mi szkoda tej juki, bo zawsze była taka zajebista, że tak źle powiem, <laughs> brzydko. Ale wiecie co, tak mi szkoda. No zobaczcie, jak to teraz wygląda. Wyrzedziłam ją na ile mogłam. Cały taki wór narwałam liści, także ja nie wiem, co się dzieje. Tutaj mam, to już przekwita. Tam rosną te takie paprotki, ale one jakieś szybko są brązowe, to chyba muszę je wykopać stąd. Mój tulipaniec, co już prawie pada już pomału. To nie wiem, co to jest. Tu mam trochę takich skalniaków i hosty. I te moje ulubione niebieskie kwiatki. Jak zwykle moje pranie. Tam też pranie. Wszędzie pranie. Tu jest to, co wtedy obcięłam. Tak to wygląda. I tutaj mam buszkpany dwa, które sobie przesadziłam z innego miejsca. Tutaj chcę mieć taką wysoką w tym trawę, tylko wsadziłam taki beton tu, żeby się mi nie rozrastała dalej. No nie wiem, czy dobrze zrobiłam, zobaczymy.
Moje truskawki wyglądają ciulowo. Nic się w nich nie dzieje takiego. O, głupie, widzicie te wielkie ptaki. One się nie boją. Zobaczcie, jak ja jestem blisko. On stoi. Taki tłumok. Wyżerają mi wszystko z mojego tego. Z mojego grobowca, jak ja to nazywam. Tu coś rośnie, nie mam pojęcia, co to jest. A te takie tu obok, te zielone, to i takie, to jest... Jak się mówi po polsku na dill? Aha, tu sałata jest. Okej, to już wiem, sałata. A te tu takie, no to jest por, a tu obok to jest ten koper. Z tamtego roku mi się zasiał. Czyli as. Tu jest marchew i... No to już, no to jest chyba już... Co to jest? To jest przecież zielszczko, to trzeba powyrywać. No widzicie, muszę się wziąć. Kolejandra i szczypiorek od cebuli tam dalej. Tu rzodkiewki. I dzisiaj zasadziłam też tego kopru trochę. Tam dalej jest groch, który tak wschodzi, jakby chciał, a nie mógł. Tu są czerwone porzeczki. A tu jest orzech, sam się zasiał. Także niech już jest, jak już się zasiał. Tu pranie, tu są te już takie trochę skapciałe te kwiatki, ale pachną. Tu będą jabłka. Nie za ciekawe w smaku. Tą trawę podcinam, bo te włosy tak leżą. Jak ja trawę koszę, to tak mi plącze się wszystko. O, co jeszcze? No właśnie. Patrzcie, tego kwiata strasznie nie lubię. Moja teściowa ma takie wielkie, takie nie pomarańczowe, a takie różowy, ostry róż, a to jest taki bladzizna róż. Nie lubię tego w ogóle. To jest jakieś... To jest... Co to jest w ogóle? To wygląda jak... Nie wiem, to i długie. Nie wiem, co to jest. To jest chyba jakieś zielszczko, czyli muszę wyrwać. No, uwielbiam te. One się rozsiewają jak zielsko, ale ja mam tutaj potrzebę mieć właśnie takie. A te niebieściutkie, kochane piękności moje. O, uwielbiam je, kocham je. A te lubię, bo one takie mają te pałeczki takie, to tak fajnie to tak wygląda, tak delikatnie, mimo że liście są takie dosyć, wszystko wygląda tak pakownie, ale u góry lubię te takie pączki.
A tu będą te niebieskie, nie? Jak to się nazywają? Takie lilie czy coś takiego. Tu jak widzicie jedną jukę przesadziłam, żeby ratować i nie wiem, co z niej będzie. Na razie leży jak pająk. Tutaj jeszcze nie pozbierałam tych takich. Tą choinkę trochę podcinałam. Tu mój syn kosił trawę, a my mamy traktor do koszenia trawy i tu widzę, że kołem przejechał po moich hostach. No ale to jest tylko roślinka, dzieci są ważniejsze, także nauczą się kiedyś kosić trawę. Mam nadzieję. Także widzicie, jak to wygląda. Czyli mój Oskarek to jest as. Prawie, prawie już kosi trawę. O, te są fajne. Nie wiem, czy ktoś je ma z Was. One, to już mówiłam o nich wcześniej. Te będą miały taki lilowy kolor. To też jak lilie, tylko takie wielkie są. Wielkie znaczy, wielkie kwiaty. Także to później, to wam pokażę. A te białe to pachną normalnie jak... Tutaj w Danii raczej nie ma, ale jest taki w Polsce, jak to się nazywa, do placków się daje taki zapach migdałkowy. To one właśnie tak pachną moim zdaniem, te białe kwiaty, co wam pokażę. Jak mi urosną, bo jeszcze nie urosły. A tutaj mam ten bambus, który miałam wyrwać i jeszcze nie został wyrwany. A tu też zasiałam, zasadziłam tą jukę, ale ona jakaś czerwona się zrobiła, ja nie wiem, co się dzieje. A to jest nowe? No, ej, to może ona żyje. <gasps> Ale fajnie by było, jakby żyła. No, u Sylwii wyszło słońce. Widzicie? Także fajnie cieplutko, ale jest dużo chmur, czyli szybko zajdzie i wtedy już jest zimno. Także tak to u mnie wygląda. O, i te mam jeszcze kwiatki, przecież ja i tych wam nie pokazywałam. Mówią u nas, że one są mocno, ale to mocno trujące. Co to są za jedne, to ja w ogóle pojęcia nie mam.
A tu? A tu mam bambus. I wiecie co? No usłyszałam, że przecież się te można od królika odchody dawać. No to ja tyle dawałam, że on mi zdechł. I ten bambus, który jest tutaj, co tak pomału wychodzi, to widzicie? To jest wszystko zdechłe. Umarło, że tak powiem. A ten, co mi wychodzi, to jest ten, co ja tu wsadziłam. Widzicie, że jak jest ziemia krzywo. Ja po prostu wykopałam w innym miejscu i to wsadziłam. Tu widzę, nawet jest korzeń. Także to wszystko tak wygląda troszeczkę prowizorka. No ale bambus to nie potrzebuje aż takiego luksusu. Niech on sobie sam radzi, bo ja nie krzyż boli. Ja nie będę się tu narabiać aż tyle. A tu są maliny. Maliny są zaczepki. Powiem wam, że duże owoce mają i wszystko jest ok. Tu wszystko czeka na ognisko. Także zobaczymy, co z tego będzie. Widzę, że mój mąż tutaj był. Pewnie już nie wróci. Tak będzie to leżało, aż Sylwia go znowu zaprosi. Także tak to wygląda. Kochani, ja będę kończyła. Odezwę się do Was innego dnia. Na razie kończę z dzisiaj i życzę Wam zdrówka. Uważajcie na siebie. I Wam oczywiście dam znać, jak dostanę odpowiedź na nasz COVID-19. Obyśmy byli zdrowi. Uff, pa, pa.